Kolorowe pisanki, baranki, stroiki to tylko niektóre z wielkanocnych ozdób, jakie można zobaczyć na świątecznym kiermaszu w Galerii Aniołowo. Prezentowane prace to dzieło uczestników warsztatu terapii zajęciowej z ulicy Klikowskiej. Dekoracje są wykonywane ręcznie i mogą stanowić doskonałą ozdobę wielkanocnego koszyka czy stołu.
Prace prezentowane w galerii w formie kiermaszu wykonywane są przez kilka miesięcy przez uczestników tychże warsztatów, przez osoby niepełnosprawne. Głównie są to pisanki, kompozycje świąteczne, stroiki, koszyki, ale też i szklane zawieszki typu kurczaczki, pisanki. Głównymi technikami to jest decoupage oraz fusing. Mamy też koszyki po prostu wykonywane w pracowni rękodzieła artystycznego.
Robimy ze szkła takie kurczęta, odrysujemy i później to łączy, łączymy razem i do pieca dajemy. Później całe malujemy na kolor, a później na oczy później malujemy i, i nogi kleimy. Nie jest ciężka, łatwa, tylko trzeba chcieć po prostu zrobić.
Galeria Aniołowo wygląda na to, że zaczyna się wpisywać w architekturę Starego Miasta. Coraz więcej osób wie o tym, że jest takie miejsce, które promuje talent osób niepełnosprawnych i chętnie odwiedzają galerię, robiąc te drobne zakupy i wspomagając w ten sposób osoby niepełnosprawne.
Dodajmy, że pieniądze zebrane podczas kiermaszu zostaną przeznaczone na rehabilitację społeczną autorów prezentowanych prac. Świąteczne ozdoby będą dostępne dla mieszkańców do Wielkiej Soboty.